No, Olszyny akurat nie, bo tam akurat powstawało niepubliczne przedszkole, ale Biadoliny, także nie miałoby to na pewno wpływu na, na koszty dopłaty ze strony gminy do, do subwencji oświatowej, jaką szkoły w Biadolinach, Biadolinach otrzymują. Jakie jeszcze pytanie, bo już nie, nie zdążyłem zanotować, panie radny?
Czy jednak można było? I chodzi mi jeszcze o Grabno, Grabno, bo na Grabno jest
No tak, tak w przypadku Biadolin, no, kwestia oszczędności włączenia przedszkola do Grabna nie poprawiłoby w sposób taki istotny wyników finansowego, bo tu mówimy o zniżce. No jeżeli ma zniżkę powiedzmy dziesięć godzin dyrektor przedszkola, no to absolutnie nie ma to aż tak bardzo dużego wpływu na finanse w skali roku.
To ja na koniec jeszcze. Panie dyrektorze, pan dobrze wie, że niedługo będzie sto procent subwencji na przedszkole. To po co było tą reorganizację, można było spokojnie poczekać i połączyć te wszystkie nasze placówki.
Może nie subwencja, bo subwencja jest nieoznaczona i nie podlega zwrotowi, natomiast dotacja owszem na przedszkola, ale to nie będą takie kwoty no, duże, to co Państwo pewnie z, zaobserwowaliście z informacji medialnych, za okres wrzesień, grudzień to będzie czterysta czterdzieści cztery złote, no znacznie więcej no, wydajemy na, na przedszkola. Tam nas obowiązuje karta nauczyciela. Jeżeli mamy dużą przewagę nauczycieli dyplomowanych, no to te koszty są bardzo e, duże. Jedno mogę powiedzieć, że na pewno dobra była decyzja e, pana burmistrza o tym, żeby zdecydować się od pierwszego września przyjąć no, jak największą liczbę i wszystkich tych chętnych, którzy chcieli być objęci wychowaniem przedszkolnym od pierwszego września. Wzrosła liczba dzieci objętych wychowaniem przedszkolnym, znaczy czy wzrośnie, bo to mówię w czasie przyszłym, wzrośnie od pierwszego września i dotyczy to przedszkola w Wojniczu i oddziału przedszkolnego przy szkole podstawowej. Tym samym będzie większa kwota dotacji na wychowanie przedszkolne dla gminy Wojnicz. I druga rzecz, też zdecydowaliśmy się w niektórych miejscach na przyjmowanie dzieci spoza gmin, dlatego że ta ustawa wprowadza również kwestię rozliczeń wzajemnych między gminami, nie tylko w zakresie przedszkoli niepublicznych, jak było do tej pory, ale również przedszkoli publicznych. Stąd ta decyzja, żeby otworzyć się bardziej na, no, na duże zapotrzebowanie, bo, bo rodzice bardzo chętnie zapisują dzieci do przedszkoli, nie tylko w Wojniczu, i nie chcieliśmy pozostać głusi na takie argumenty, stąd zwiększyliśmy liczbę miejsc w przedszkolu i w oddziale przedszkolnym.
Dziękuję, proszę pan radny.
Ja jeszcze mam takie pytanie, czy osoba, która ubiega się o po prostu o dyrekt, uzyskanie tego dyrektora, czy jeżeli nie spełniła wymogów, nie złożyła dokumentów, czy ma prawo w drugiej turze uczestniczyć po prostu w tym konkursie? Bo wielokrotnie wcześniej, pan mnie tu nie zna, uczestniczyłem w takich konkursach i jeżeli był drugi kontrkandydat, a spełniał warunki, rozpatrywano jego, a ta osoba już nie była po prostu dopuszczona do dalszego konkursu. Nie wiem, pytam, może się coś zmieniło. Dziękuję.
Tylko jedna osoba była oceniana formalnie. Druga osoba wycofała podanie przed konkursem. Ta osoba, która była oceniana, może absolutnie złożyć ofertę do następnego konkursu, który odbędzie się w sierpniu. Natomiast jeżeli chodzi o tamten konkurs, no pewne kwestie formalne są objęte tajemnicą komisji konkursowej, także nie ja jestem upoważniony do tego, żeby takie informacje udzielać. Może pan z kandydatem porozmawiać, który dostał odpowiedź w tej materii na, na piśmie.
No z tego co wiem, to najpierw się sprawdza wszystkie formalności, dokumenty, czy można dopuścić kandydata do konkursu. Jeżelikolwiek nie, jaki, nie spełnia jakiegoś warunku, nie może po prostu.
Ale tłumaczę, że właśnie od tego jest komisja, no to komisja sprawdzała, czy od strony formalnej kandydat może przystąpić do postępowania konkursowego, czyli wtedy, kiedy odbywa się przesłuchanie kandydata, a następnie głosowanie. No i tak to zostało zrobione.
Dziękuję panie radny za chwileczkę. Proszę państwa, ja bym chciał też zwrócić uwagę, żeby się skończyć do odnośnie projektu tego połączenia przedszkola i zespołu szkół. Także proszę bardzo, najpierw pan radny Bąk, później pan radny Filip.
Panie dyrektorze, chciałem zapytać, ile dzieci zostanie objętych tym wiekiem przedszkolnym, czyli z przedszkola zostanie przeniesione do szkół? Jakie będą miały, to tak, jakie będą miały warunki, czy w ogóle <clears throat> spełniamy takie warunki, czy nie? Sprawy finansowe przyćmią nam to, że tam będzie bardzo duża grupa dzieci w jednym pomieszczeniu czy w dwóch. O takie rzeczy mówię, organizacyjne.
Mówimy o Wojniczu, tak? To myśmy się zdecydowali przenieść pięciolatków do oddziałów przedszkolnych przy szkole podstawowej. Sześciolatkowie już byli. Mówię pięciolatków, bo tutaj jest obowiązek przedszkolny, czyli wszystkich pięciolatków przenieśliśmy do oddziału przedszkolnego, gdzie będą realizować obowiązek przedszkolny i tam będzie około stu piętnastu dzieci, natomiast dokładną liczbę, no to ja powiem, no, kiedy już tak naprawdę będziemy mieć umowy podpisane, czyli sierpień, wrzesień, ale około stu piętnastu, to jest około pięć oddziałów, które będą funkcjonować od pierwszego września. Natomiast jeżeli mówimy o przedszkolu w Wojniczu, myśmy się zdecydowali również na przyjęcie wszystkich chętnych, czyli dzieci trzy czteroletnie, a nawet zdarzają się przypadki, że dwa i pół roku i to jest dopuszczalne przez ustawę o systemie oświaty za zgodą dyrektora na wniosek rodzica. Zresztą to ma być niedługo zniesione, czy już jest zniesione w posta- w postaci nowej ustawy. Takie dzieci również zdecydowaliśmy się przyjąć od pierwszego września tego roku.
Czyli mówię jeszcze raz, jedno, jedno małe pytanie.
Proszę jeszcze pan radny Bąk, później.
Czyli te stu, tych stu piętnastu dzieci, które przejdą, będą w szkole, będziemy, jesteśmy przygotowani organizacyjnie na to?
Ja postanowiłem rekomendować panu burmistrzowi i tutaj taka była decyzja ostatecznie pana burmistrza o przeniesieniu części kadry nauczycielskiej pani z obsługi do szkoły podstawowej.
Pierwszego.
Także zapewniona jest kwestia kadry wychowawczej. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię pomieszczeń, są tam, jest tam pięć pomieszczeń, ponieważ tak, są cztery grupy po dwadzieścia pięć dzieci, jedna grupa piętnaście, na piętnastu dzieci. Mamy tam cztery sale, jedna mniejsza, salka ta piąta, ale absolutnie moim zdaniem tutaj w okresie i w terminie podstawy programowej pięciogodzinnej jest pięć pomieszczeń, natomiast przed podstawą programową i po podstawie programowej nie wiemy jeszcze, ile dzieci będzie wysłanych przez rodziców do przedszkola powyżej tej podstawy programowej, czy nie wiem, po godzinie trzynastej, czternastej to będzie dzieci na dwa oddziały, czy na trzy, ale tak mówię, maksymalnie mamy pięć, pięć salek, które spokojnie zabezpieczają kwestie również te organizacyjne do nauczania dzieci, które są objęte wychowaniem przedszkolnym.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja bym chciał wrócić do tematu głównego, jakim jest projekt uchwały dotyczącego połączenia szko- przedszkola i zespołu szkół. Także bardzo proszę w tej kwestii pytania.
Panie dyrektorze, proszę mi powiedzieć, albo nam w ogóle, parę miesięcy temu została zlikwidowana stołówka w przedszkolu. Zostały zlikwidowane etaty, czyli te oszczędności jednak są i to duże są, bo to kilka etatów, czyli kilkadziesiąt tysięcy. Proszę powiedzieć, ile to na złotówki wyszło, to jest jedno pytanie. A drugie, panie dyrektorze, niektórzy nauczyciele pisali do pana prośby z Wielkiej Wsi. Do dnia dzisiejszego minęło trzydzieści dni, nie dostali odpowiedzi, nawet po dwa, po dwa pisma. Mają niepełne godziny. Co będzie dalej? Będzie połączone przedszkole ze szkołą? Przecież można było przeorganizować też tych nauczycieli, a nauczyciele jeszcze o tym nic nie wiedzą. Proszę powiedzieć, czy ma pan jakąś koncepcję, czy nie?
Na pierwsze pytanie to prosiłbym, Panie Przewodniczący, żeby to było pytanie na piśmie. Nawet ja nie mam wszystkiego w głowie w zakresie liczb, chyba że Pan radny do mnie podejdzie, to podam dokładne wyliczenia. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to absolutnie nie ma to wpływu na kwestię spadku w zakresie godzin nauczycielskich, dlatego że my tu nic nie zmieniamy. Zespół to jest tylko i wyłącznie forma organizacyjna, tak? Moglibyśmy tak naprawdę mieć tam jeszcze kilka innych jednostek i nie miałoby to wpływu na sumę godzin nauczycielskich. Myśmy zatwierdzili arkusze zgodnie z, z przepisami na koniec maja, zarówno w przedszkolu, jak i w szkole podstawowej, gimnazjum wchodzących w skład zespołu. Także absolutnie godzin nauczycielskich mniej nie będzie, a to nie oznacza dla nauczycieli, że mają się czegoś obawiać w kontekście dzisiejszej uchwały. Dla nich absolutnie w zakresie zmniejszenia liczby godzin nauczycielskich taka sytuacja się nie zdarzy. Zmieni się tylko dla nich to, że będą mieć wspólnego dyrektora, jeżeli mówimy o pracownikach przedszkola.
No dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Już proszę jeszcze pan burmistrz.
Szanowni Państwo, bo tutaj pan radny napomknął, że nauczyciele pisali do pana dyrektora pisma, na które nie odpisał. Nie wiem, to już pan dyrektor może się ustosunkować do tego, jakie pisma chodzi. Yy, powiem tak, w Wielkiej Wsi w szkole od dłuższego czasu, od lat źle, źle się dzieje. Był poprzedni dyrektor, była wojna, było źle. Był poprzedni dyrektor, było źle. Jest teraz pani dyrektor, jest źle. Drodzy Państwo, nie wiem kto, bo można się podpisywać za kogo się chce, jeżeli się pisze anonimy. Ale tak do pana dyrektora, jak i do mnie wpływało dziesiątki anonimów, gdzie podawano jako nauczyciele, gdzie podawano adresy zwrotne, fikcyjne z ulicy Starnowa, z ulicy Wałowej. Jeżeli robią to nauczyciele, nie mam słów. Nie mam słów. Nie ma o czym dyskutować. Nie mam słów. Jeżeli robią nauczyciele, jeżeli mają pomysł, mają dyrektora, wiedzą, jak szkołę prowadzić, to ja mam propozycję. Może nauczyciele wezmą jako stowarzyszenie szkołę i niech sobie rządzą. Jeżeli jedna, druga szkoła funkcjonuje pod stowarzyszeniem, może Wielkiej Wsi nauczyciele wezmą szkołę, będą mieli stowarzyszenie, może będzie święty spokój. Bo tam jest grupa nauczycieli, która po prostu rozrabia. I albo zrobimy z tym porządek, albo sobie wezmą szkołę i będą sami rządzić.
Panie dyrektorze, ja podam nazwisko w takim razie, skoro pan burmistrz mówi, że anonimy. Pani Grabowska, proszę odpowiedzieć tej pani na dwa pisma, które do dnia dzisiejszego nie dostała odpowiedzi.
Dla pani Grabowskiej, rozumiem, że to jest po pierwsze sprawy osobowe, także ja nie wiem, czy ja mogę tutaj na tym forum jeszcze przy włączonych kamerach udzielać informacji. Powiem tak, jeżeli chodzi o tą panią, o ile się nie mylę, że to jest tej szkoły, z której jest, zostało skierowane zapytanie do jej pracodawcy, dlatego że ja nie jestem pracodawcą, ani pan burmistrz, jeżeli chodzi o nauczycieli zatrudnionych w tej czy w innej szkole. Gdybym ja bawił się w urząd pracy, panie radny, to ja bym miał tak naprawdę na biurku dziennie po sto pism od dla nauczycieli. Pracodawcą dla nauczyciela jest pracodawca i ja nie jestem dyrektorem od tego, żeby wyjaśniać kwestie związane, czemu ta pani, a nie inna lub pan dostał dwie, trzy godziny więcej. Dlatego, że jeżeli pójdziemy taką drogą, panie radny, to ja tak naprawdę będę realizował zadania, które nie należą do mnie. Ta pani dostała informację, która się jej należała ze strony pani dyrektor, czyli pracodawcy dla tegoż nauczyciela.
Zanim, zanim, zanim pan Jacek zada pytanie, proszę Państwa, proszę zauważyć, że zeszliśmy wspaniale z tematu włączenia, włączenia przedszkola do zespołu w kwestie typowo administracyjne.
Jeszcze.
Kto odpisał, kto nie odpisał, kto anonim. Ja bym bardzo prosił o pytania dotyczące naprawdę tego projektu, żeby, bo oczywiście to są pytania, Jacku, słuszne, jeżeli są, natomiast na interpelację zapytania, bo one dotyczą troszkę innego tematu. Natomiast, natomiast chciałbym się skoncentrować nad, nad tym projektem, który mamy odnośnie włączenia e, przedszkola do, do zespołu szkół. Jeżeli mogę, mogę Cię prosić.
Dobrze. Tylko na koniec. Panie dyrektorze, kultura wymaga odpowiedzieć. To, co pan dzisiaj powiedział, to można było to na piśmie odpowiedzieć i byłby spokój. A druga kwestia. Panie dyrektorze, ja się cieszę, że pan to wreszcie powiedział, bo tu są, były do tej pory nawyki, że dyrektor G Z A S u podejmował decyzję za dyrektora. No, może wreszcie dyrektorzy będą odpowiadać za to, za co odpowiadają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania odnośnie tego projektu uchwały? Nie widzę. W takim razie czytam projekt uchwały nr trzydzieści cztery przez dwieście sześćdziesiąt osiem przez dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie włączenia przedszkola publicznego w Wielkiej Wsi do zespołu szkół w Wielkiej Wsi. Podstawę prawną Państwo mają przed sobą w projekcie uchwały. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Z dniem pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku przedszkole publiczne w Wielkiej Wsi, Wielka Wieś sto dwieście dziesięć trzydzieści dwa osiemset trzydzieści Wojnicz, zwana dalej przedszkolem, włączała się do zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum Wielkiej Wsi, Wielka Wieś dwieście dziesięć trzydzieści dwa osiemset trzydzieści Wojnicz, zwanego dalej zespołem. W skład zespołu wejdą punkt pierwszy.
Przedszkole Publiczne w Wielkiej Wsi. Punkt drugi. Szkoła Podstawowa imienia Marii Konopnickiej w Wielkiej Wsi. Punkt trzeci. Gimnazjum imienia Marii Konopnickiej w Wielkiej Wsi. Punkt trzeci. Nazwa zespołu z dniem pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku otrzyma brzmienie Zespół Szkolno-Przedszkolny w Wielkiej Wsi. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Zespół przejmuje wszelkie należności i zobowiązania oraz dokumentację przedszkola. Punkt drugi. Majątek przedszkola staje się w całości majątkiem zespołu. Punkt trzeci. Pracownicy przedszkola wchodzącego w skład zespołu stają się z dniem pierwszego września dwa tysiące trzynastego pracownikami zespołu. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Wojnicza. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Bardzo proszę, kto z pań i panów jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. I proszę trzymać. E, dziękuję bardzo. dwunastu Państwa radnych jest za. Kto wstrzymał się od głosowania? Dwóch panów radnych. Dziękuję. Proszę Państwa, kolejny punkt to punkt jedenaście. Interpelacje, wnioski, zapytania radnych, radnych oraz udzielenie na nie odpowiedzi. I zanim oddam głos Państwu sołtysom, Państwu radnym, jeżeli mamy, bo nie widzę, jest pani, która, pani Barbara Schneider, która jest członkiem zarządu miasta Wojnicza i prosiła o głos. Kilka zdań ma prośbę zarówno do pana burmistrza, jak i dla Państwa radnych. Myślę, że myślę, że warto.